Gastromix to gwarancja jakości obsługi w rozsądnych cenach. Posiadamy największy showroom w Polsce z tysiącami produktów dostępnych od ręki. Kompleksowa obsługa klienta od projektu technologicznego przez dobór urządzeń i akcesoriów, aż po montaż i uruchomienie sprzętu. Dzięki ogromnym stanom magazynowym masz pewność, że wszystko, czego potrzebujesz do wyposażenia swojego biznesu, znajdziesz w jednym miejscu. Posiadamy autoryzowany serwis oraz magazyn części zamiennych. Poznaj możliwości nowoczesnych technologii na organizowanych u nas szkoleniach w dedykowanej sali szkoleniowej. Doskonałość jest naszym celem. Stwórzmy razem Twoją wymarzoną gastronomię. Zapraszamy do naszego sklepu Gastromix w Skoczowie, gdzie od ponad 20 lat pomagamy naszym klientom wyposażyć swoje biznesy w najlepszy sprzęt gastronomiczny dostępny na rynku. Nie możesz do nas przyjechać? Odwiedź nasz sklep internetowy www.gastromix.pl.